Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek poświęcony zakwitaniu cebuli, jak temu zaradzić i co zrobić, gdy zobaczymy, że nasza cebula zaczyna wypuszczać takie to oto pąki kwiatowe. Tak więc zapraszam Was do obejrzenia tego filmu, do polajkowania, do subskrypcji i do komentowania. A teraz przechodząc do meritum, tak jak widzicie, u mnie już kilka tych cebul dostaje te pędy kwiatowe. No i powiem Wam, że to jest bardzo niedobre dla cebuli, ponieważ cebula zaczyna hamować wzrost główki, a myśli już o rozmnażaniu się. I takie coś jest bardzo niebezpieczne, ponieważ w chwili, gdy cebula zacznie wytwarzać pęd kwiatowy, tak widzicie, one tutaj jeszcze nie są jakieś duże, to ona przestaje przeznaczać swoją energię całą na wzrost główki. I co możemy tym w ogóle, co sprawia, że wytwarzają się takie pędy kwiatowe? Mianowicie, to jest cebula akurat moja ozima. Tam mam sadzoną na wiosnę. Ona jest jeszcze mała, tak więc jej na pewno nic nie będzie, ale w cebuli ozimej, tak jak widzicie, ona dość ładnie mi tu rośnie. Wytwarzają się kwiaty. I jednym z pierwszych powodów to jest zbyt niska temperatura w nocy, czy też w ciągu dnia. Jak zapewne wiecie, teraz te dni były dość chłodne i cebula po prostu jest tak jej zegar biologiczny ustawiony, że pomyślała, że idzie jesień. No jak idzie jesień, to że zacznie za chwilę umierać i pomyślała o rozmnażaniu, o przetrwaniu gatunku. I w takim wypadku to jest praktycznie nic nie możemy zrobić, ponieważ teraz to jest cebula ozima. Ona mi bardzo ładnie wyrosła w marcu, w kwietniu było ciepło, maj też był bardzo upalny, a potem przyszedł druga połowa maja, zrobiło się zimno i cebula pomyślała, że jest jesień. To jest jedna przyczyna, chłód. Druga przyczyna, ona akurat u mnie nie występuje, ale to jest brak wody. Jeżeli byście mieli cebulę wsadzoną na ziemi lekkiej, piaszczystej, takiej, która bardzo szybko przepuszcza wodę i wtedy ona z niej odparowuje, cebula najzwyczajniej w świecie pomyśli, że już też jest późna pora i też zacznie zawiązywać, czyli susza.
Kolejny powód to jest zbyt duże cebule, do które sadzimy dymki. Tutaj akurat to zjawisko u mnie nie występowało, ponieważ cebulki były tam około 20 mm, tak więc jestem pewien, że to nie jest przyczyną. W moim przypadku, tak jak Wam mówiłem, to jest na pewno to, że było zimno. Dodatkowo, jeśli takie coś by Wam się zaczęło dziać na cebuli, co sadziliście wiosną, czyli znaczy, że jest albo przenawożona, albo przyszły susze i o nią dość nie zadbaliśmy i korzonki cebuli nie mogły pobrać odpowiedniej ilości witamin, składników mineralnych i wody i cebula, można tak powiedzieć, że się przestraszyła, że umiera i zaczęła myśleć o rozmnażaniu. A więc to są takie podstawowe powody. I teraz co możemy z tym zrobić? Ogólnie to rozwiązanie jest jedno, mianowicie taki to oto pęd cały kwiatowy trzeba wyłamać. Jeśli zrobimy to w miarę szybko, jeśli zauważymy to w miarę szybko, to taką cebulę możemy zostawić w ziemi, ponieważ to jest to samo, co kiedyś Wam mówiłem o obrywaniu szczypiorów. Spójrzcie, tutaj jest taka wielka szczypior. Nie wiem, czy to będzie widać. Jak nie, to na tym pokażę. I on jest w środku pusty. W chwili, gdyby ten pęd był bardzo duży i zacząłby padać deszcz, cebula by zaczęła nam gnić od środka. Tak jak tutaj gdzieś widziałem taki mały. O, tu jest taki mały. Go możemy wyłamać też. Też jest mała dziurka, ale nie ma ryzyka, że ona zacznie nam jakoś bardzo szybko gnić. Tutaj jest bardzo duży. Takie coś możecie, o, trochę wyżej złamać. To spowoduje, że ten szczypior zanim obeschnie, przekaże całą tę energię, która cebula dała tutaj, z powrotem do główki. Ogólnie takich cebul, w których wypuściły już pędy kwiatowe, nie należy przechowywać. Je najlepiej już wyrywać i jeść, ponieważ one bardzo słabo będą zimować i jest duże ryzyko, że po prostu nam takie cebule się będą psuły.
Tą jedną cebulkę wyciągniemy. O. Tak. Nie jest ona może zbyt duża. System korzeniowy też jest dobry. Tak więc od razu widać, że to jest przyczyną, dlaczego te cebule wypuściły pędy kwiatowe. To jest po prostu chłód, który nawiedził nas w drugiej połowie maja. Tak jak mówiłem, takiej cebuli nie ma sensu próbować przezimować, ponieważ ona bardzo szybko zgnije. A jeśli nie zgnije od razu, to jeśli tu napada jej bardzo dużo wody, to ona zacznie gnić jeszcze w rządku. Dlatego tak ważne jest również, żeby nie obrywać z rosnącej cebuli szczypiorów, ponieważ jeżeli oberwiemy taki szczypior, to on również będzie najzwyczajniej w świecie zbierał wodę. Ta woda będzie stała w tym szczypiorze i zacznie nam taka cebula po prostu gnić, psuć się i nic z jej dobrego nie będzie. Tak więc mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli macie podobny problem z cebulą zimową u siebie, to proszę napiszcie to w komentarzu. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i do następnego filmu. Na razie, cześć.